Jest takie szaleństwo, które się nie kończy, a teraz szaleńcy dostali do ręki poręczny argument. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
Trzeba nam dużo więcej ludzi. Dużo więcej też członków Platformy Obywatelskiej. I w tych dniach porażki postanowiłem dać przykład, ponieważ jak Państwo wiecie, jestem bezpartyjny. Właściwie byłem bezpartyjny, bo dzisiaj przedłużyłem akces do Platformy Obywatelskiej. Mam nadzieję, że wniosę nie tylko mój taki lekki odcień konserwatyzmu, ale również pewien entuzjazm, dynamikę.
Bardzo dziękuję wszystkim z Państwa, którzy są aktywni na kanale. Dziękuję za komentarze, za polubienia, a także za subskrypcje. Szczególne wyrazy podziękowania dla tych z Państwa, którzy wspierają mnie poprzez wirtualną kawę, czy też super podziękowania tutaj na YouTubie. Jeżeli ktoś chciałby pokazać w ten sposób, że docenia to, co robię, to link do wirtualnej kawy zostawiam w opisie. TSUE wchodzi do gry. Szaleńcy, którzy uważają, że nadal nie wiadomo, kto został prezydentem, wskazują, że najnowsze orzeczenie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej powinno odwrócić wynik wyborczy, a przynajmniej doprowadzić do ponownego przeliczenia głosów. Tak, tak, tak. Mamy początek września, za nami pierwsza wizyta Karola Nawrockiego w Stanach Zjednoczonych. Prezydent wetuje ustawy, zgłasza własne inicjatywy ustawodawcze, jest zaprzysiężony, ma swoją kancelarię. Wszystko działa na 100%, a wśród nas są tacy, którzy twierdzą, że nie są pewni, kto został wybrany prezydentem. Są tacy, którzy nadal domagają się przeliczania głosów. To margines, ale margines, który niekiedy dochodzi do głosu i teraz kolejna taka sytuacja, a to wszystko za sprawą czwartkowego orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. TSUE uznał w czwartek, że sąd krajowy jest zobowiązany uznać za niebyły wyrok sądu wyższej instancji, jeżeli ten nie jest niezawisłym i bezstronnym sądem ustanowionym uprzednio na mocy ustawy. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej stwierdził ponadto, że sąd nie może pominąć faktu, że TSUE wcześniej odmówił statusu sądu Izbie Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego. Dlaczego? Ponieważ według unijnego Trybunału Izba ta nie spełnia ustanowionych w prawie Unii wymogów dotyczących niezawisłości, bezstronności i uprzedniego ustanowienia na mocy ustawy. Przypomnijmy, że w grudniu roku 2023 TSUE orzekł, że skład orzekający Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego Nie jest niezawisłym i bezstronnym sądem ustanowionym na mocy ustawy. To jest kluczowe, bowiem Izba Kontroli Nadzwyczajnej była tą izbą, która w przypadku ostatnich wyborów prezydenckich, ale także poprzednich wyborów, na przykład wyborów parlamentarnych, w wyniku których władzę przejęła koalicja Donalda Tuska, to właśnie izba ta stwierdzała ważność wyborów. Pamiętają Państwo całą burzę, która przez czerwiec, lipiec przetoczyła się przez polskie państwo i głosy tych, którzy domagali się od rządzących krajem, aby nie uznawali decyzji Izby Kontroli Nadzwyczajnej. Pojawiały się wezwania do tego, żeby zbojkotować decyzję Izby Kontroli, która stwierdziła, że wybory prezydenckie są ważne, a co za tym idzie, że prezydentem został wybrany Karol Nawrocki. Na tej podstawie doszło do zaprzysiężenia Karola Nawrockiego 6 sierpnia. Cała burza wokół Szymona Hołowni, naciski na marszałka Sejmu, żeby nie dopuszczał do zaprzysiężenia. No i ten, który krzyczał najgłośniej, Roman Giertych. Już w samej Koalicji Obywatelskiej mieli dosyć Giertycha. No bo z jednej strony był Roman Giertych i jego silni razem, którzy twierdzą, że nie wiedzą, kto wygrał wybory. W domniemaniu nie wygrał Karol Nawrocki, a Rafał Trzaskowski. A z drugiej strony rzeczywistość. Giertych sobie, a fakty sobie. Prezydent zaprzysiężony. W koalicji mieli dosyć tego, co robi Roman Giertych, bo to było wzbudzanie nadziei, które nigdy nie mogły znaleźć spełnienia. Zakładam, że ostatecznie Tusk uciszył Giertycha i kazał mu przestać wykrzykiwać bzdury na temat rzekomych nielegalnych wyborów i nielegalnego prezydenta. Ale teraz za sprawą właśnie tego orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej Giertych wraca do swojej narracji. Wraca do narracji podważającej legalność wyboru Karola Nawrockiego. No i możemy dowiedzieć się z Twittera Romana Giertycha, że jego zdaniem TSUE, które wskazuje, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej, jako że nie jest sądem, nie ma więc uprawnień do tego, aby stwierdzać o ważności wyborów, no więc idąc dalej, twierdzi Roman Giertych, wybory są nieważne, Karol Nawrocki nie jest prezydentem. Mamy więc kolejną próbę podważenia prezydentury Karola Nawrockiego w sytuacji, kiedy on jest prezydentem, kiedy funkcjonuje w trybie prezydenckim, kiedy został zaprzysiężony, a światowi przywódcy uznają go za prezydenta i jak pokazał ostatnio Donald Trump, witają go z najwyższymi honorami. Roman Giertych, jak to on w małostkowy sposób powołuje się na Lecha Kaczyńskiego, jakby uważał, że w ten sposób przekona kogokolwiek do swoich absurdalnych pomysłów. Mecenas Koalicji Obywatelskiej napisał na Twitterze tak. Lech Kaczyński ratyfikuje traktat, w którym wyroki TSUE obowiązują Polskę. Wykonaniem testamentu Lecha Kaczyńskiego byłaby implementacja tych wyroków, szczególnie tego, który uznaje orzeczenia neosędziów z Sądu Najwyższego za niebyłe, w tym przede wszystkim, można się domyślić, Roman Giertych chciałby uznania za niebyłe decyzji związanej z ostatnimi wyborami prezydenckimi.
Roman Giertych robi to, na czym już raz się politycznie przejechał, czyli wzbudza nadzieje, które nigdy nie znajdą swojej realizacji w rzeczywistości politycznej, ale oczywiście pod wpisem mecenasa pojawiły się komentarze osób, które uważają, że tak, że podważymy prezydenturę Karola Nawrockiego, że jeżeli będziemy publikować tysiące wpisów z hashtagiem nielegalny prezydent, to cokolwiek się w kraju zmieni. No nie, oczywiście nic się nie zmieni, Karol Nawrocki będzie prezydentem. No i także od takiej strony formalno-prawnej wydaje się, że Roman Giertych znowu poszedł o jeden most za daleko, bo już pojawiają się głosy ekspertów, że decyzja TSUE nie odnosi się do spraw wyłącznie będących kompetencją prawa krajowego, prawa polskiego i tak na przykład przytoczę Państwu cytat profesora Ireneusza Kamińskiego z Uniwersytetu Jagiellońskiego, który wskazuje, że uznanie wyroku za niebyły TSUE uzależnił od dwóch przesłanek, które muszą być spełnione. Po pierwsze, musi mieć zastosowanie prawo Unii, a po drugie, uznanie wyroku za niebyły jest nieodzowne dla zagwarantowania mu pierwszeństwa. I tutaj istotne, jeżeli sprawa jest poza zakresem prawa unijnego, wyrok TSUE nie ma zastosowania. Podobnie będzie, jeżeli sprawę obejmuje prawo Unii, ale nie zachodzi konieczność zapewnienia mu pierwszeństwa, czyli przesłanka pierwsza, dosyć jasna. Polskie wybory prezydenckie nie są objęte prawem unijnym. Oczywiście zaraz Roman Giertych odpowie, że przecież praworządność to jest coś, co Unię interesuje. No tak, ale Polska nigdzie nie zgadzała się w żadnym z traktatów na to, aby Unia Europejska rościła sobie prawa do kontrolowania praworządności i demokracji w Polsce. Oczywiście to, co robi Unia Europejska, to, że zagarnia kolejne prerogatywy, to jedna sprawa, ale twarde prawo to druga. Prawnik zwraca także uwagę na to, że stosowanie teraz orzeczenia TSUE we wszystkich sprawach, szczególnie tych politycznych czy dotyczących podstaw funkcjonowania państwa, może doprowadzić do jeszcze większego chaosu. Kamiński zauważa, że sąd powszechny, do którego wróci sprawa z Sądu Najwyższego, będzie decydował, czy miało zastosowanie prawo Unii, czy będzie miało pierwszeństwo. Może się więc zdarzyć, że sąd uzna orzeczenie Sądu Najwyższego za niebyłe, ale według jednej ze stron postępowania i niezgodnie z wyrokiem TSUE, bo na przykład prawo Unii nie miało zastosowania albo miało i zostało właściwie zastosowane. No i pytanie, co wtedy? Wtedy będziemy mieć do czynienia z jeszcze większym bałaganem, ale taki los zgotowali nam politycy. Jedni politycy zgotowali nam taki los, a inni politycy chcą, aby ten los był jeszcze bardziej zagmatwany i jeszcze bardziej utrudniony, a to oczywiście wszystko w imię politycznego rewanżyzmu i nieumiejętności pogodzenia się z wyrokami demokracji. Jak zawsze zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach, proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideo komentarz.